Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideoportalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pana Jana, który pisze do nas, czy i jak unieważnić wpis o własności nieruchomości wpisany na prywatnej własności jako drugi i sąd prowadził czynności procesowe, jakby wpis był zgodny z prawem. Sprawa dotyczy roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. Panie Janie, no nie jest do końca precyzyjna opisana ta sytuacja przez pana. Ja domyślam się, o co może chodzić, natomiast nie jest to jednoznacznie pewne, że moja odpowiedź będzie dotyczyć pana sprawy, tak? Ponieważ jak mniemam, chodzi o w zmiany, czy też e, sytuację w ogóle związaną z księgą wieczystą, tak, tej nieruchomości e, i jakichś wpisach w tejże księdze, które pan chciałby e, podważyć, bądź zmienić, bądź unieważnić, tak, w drodze jakiejś czynności prawnej, tak, czy, czy też jakiejś procedury prawnej, która mogłaby to umożliwić. Przede wszystkim, no ja nie wiem, jak wygląda ta księga, co tam jest w tej księdze, ani dokładnie kto dokonywał wpisów, kiedy, sprawa, czy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego, czyli co, wpis, czy może postępowanie jakieś, które miało ten wpis zmienić, uaktualnić, czy też może pan w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku dokonywał jakichś zmian, albo ktoś z rodziny, tego nie wiemy, no nie do końca precyzyjnie pan się tutaj wyraził. Natomiast co do zasady, jeżeli chodzi o e, procedurę i w ogóle możliwość podważenia aktu notarialnego, to jak najbardziej jest to możliwe. E, natomiast e, no, oczywiście e, zgodnie z ustawą o księgach wieczystych i hipotece, w razie niezgodności między stanem prawnym takiej nieruchomości ujawnionym w księdze wieczystej, a rzeczywistym stanem prawnym, osoba, której prawo nie jest wpisane lub jest wpisane błędnie, albo jest dotknięte wpisem nieistniejącego obciążenia lub ograniczenia, może żądać usunięcia niezgodności. Jest też kwestia roszczenia, tak? Roszczenie o usunięcie tej niezgodności może być ujawnione przez ostrzeżenie. Podstawą wpisu ostrzeżenia jest nieprawomocne orzeczenie sądu lub postanowienie o udzieleniu zabezpieczenia. Do udzielenia zabezpieczenia nie jest potrzebne wykazanie, że powód ma interes prawny w udzieleniu zabezpieczenia. I teraz tak, można wyróżnić dwa typy sytuacji, w których zachodzi niezgodność pomiędzy stanem prawnym nieruchomości ujawnionym w takiej księdze wieczystej, a rzeczywistym stanem prawnym.
Pierwszy taki przypadek to jest na przykład niezgodność wynikająca z, ze zmianą stanu prawnego nieruchomości, w związku z którą stan ujawniony w księdze wieczystej utracił aktualność. Na przykład właściciel ujawniony w księdze wieczystej zmarł lub zbył nieruchomość lub przekazał komuś nieruchomość. Tak? W takim wypadku usunięcie niezgodności następuje w zwykłym postępowaniu wieczystoksięgowym o wpis toczącym się przed sądem rejonowym prowadzącym księgę wieczystą dla tej nieruchomości, czyli właściwym dla danego lokalu, tak, dla danej nieruchomości. Osoba uprawniona składa wniosek o wpis w księdze wieczystej, jako podstawę wpisu przedkłada orzeczenie sądu lub inny dokument, który stanowi podstawę wpisu i z którego wynika, że zaszła zmiana stanu prawnego ujawnionego w księdze wieczystej. I sąd tutaj dokonuje takiego wpisu. W drugim rodzaju takich przypadków, tak, które mogą tutaj być podstawą, dochodzi, kiedy nie da się usunąć niezgodności, tak, w trybie przewidzianym w tej pierwszej opcji. Może ona na przykład wynikać nie ze zmiany stanu prawnego nieruchomości, lecz z wadliwego wpisu. Tak? Polega to na tym, że od początku ten wpis nie odzwierciedlał rzeczywistego stanu prawnego nieruchomości. To mogła być pomyłka notariusza, jakaś pomyłka pisemna. Tutaj może być to związane z tym, że jest konieczność po prostu korekty. Tak? I ustawodawca, który tutaj przewidział taką możliwość, daje w takim przypadku nam, tak, jako osobom zainteresowanym w sprawie, możliwość żądania uzgodnienia treści księgi wieczystej z rzeczywistym stanem prawnym w oparciu o artykuł dziesiąty ustawy o e, księgach mm, wieczystych i hipotece. I teraz tak, to jest e, sytuacja, w której e, tak e, musimy mieć do czynienia z jakąś postacią niezgodności ze stanem prawnym ujawnionym w księdze wieczystej, pomiędzy stanem prawnym ujawnionym w księdze wieczystej a rzeczywistym stanem prawnym. I tutaj na przykład, no może to dotyczyć sytuacji, że jakieś prawo do tej nieruchomości zostało wpisane do księgi wieczystej lub nie zostało wpisane do księgi wieczystej, albo zostało wpisane błędnie, tak? I wpisane prawo jest dotknięte wpisem nieistniejącym obci- nieistniejącego obciążenia lub ograniczenia. Chodzi po prostu o to, że można było dokonać jakiegoś wpisu w sposób błędny i chodzi o korektę tej sytuacji. Tak zwane żądanie usunięcia niezgodności, tak? Jest to realizowane oczywiście w procesie cywilnym. Jeśli sąd uwzględni żądanie, to wydaje orzeczenie, którego treść zawiera nakaz zamieszczenia lub usunięcia, tak, bo może dotyczyć to też usunięcia w treści księgi wieczystej określonego wpisu, czyli po prostu dokonuje swoistej korekty, tak? I tutaj mamy też sytuację, która może dotyczyć pana, bo ja tak jak mówię, no nie wiem, jaki jest faktyczny stan w pana przypadku, bo to jest niedoprecyzowane w pana wiadomości. Jest też pozew o usunięcie, usunięcie niezgodności w księdze wieczystej. E, tak, i te sprawy są rozpatrywane w, przez sąd rejonowy miejsca położenia nieruchomości. Z pozwem może wystąpić osoba, której prawo nie jest wpisane lub jest wpisane błędnie, albo jest dotknięte wpisem nieistniejącego obciążenia lub ograniczenia. I to też się odbywa na podstawie artykułu dziesiątego ustawy o księgach wieczystych hipotece. E, może to dotyczyć też e, osób, które są następcami prawnymi, tak? Także w przypadku jakiejś starszej sprawy, tak jak pan tutaj do nas napisał, może to też dotyczyć pana jako osoby zainteresowanej, po prostu będąc następcą prawnym, tak? I teraz tak, jeżeli chodzi o tą sytuację, no to w zasadzie wyczerpuje to jakby szereg możliwości, tak? Bo niezgodność pomiędzy stanem prawnym nieruchomości ujawnionym w księdze wieczystej a rzeczywistym stanem prawnym to jest jedno. Żądanie uzgodnienia treści księgi wieczystej, jeżeli y, są jakieś błędy, tak? Y, żeby była zgodna ze stanem y, faktycznym. Y, no i pozew o usunięcie niezgodności, tak? Y, natomiast może tutaj być jeszcze taka sytuacja w pana przypadku, y, że dotyczy ona po prostu jakiegoś wpisu w księdze wieczystej doty- związanego z hipoteką na tej nieruchomości, tak? I tutaj, ja nie wiem, no to są różne kolejności, taka hipoteka może obciążać nieruchomość i oczywiście może być wpisana do księgi wieczystej, tak? Może być wielu właścicieli jakiejś nieruchomości. Mogą być ci właściciele wpisani w różny sposób, tak? Mogą mieć części ułamkowe własności takiej nieruchomości. Sytuacja może być różna, tak? Nie wiem, czego dotyczy ta konkretna sprawa. Jeżeli chodzi o, o, o te możliwości proceduralne, które w, jakby tutaj przedstawiłem wcześniej, no to jak najbardziej one są dostępne. Natomiast unieważnienie samego wpisu o własności nieruchomości, unieważnienie wpisu w księdze wieczystej, owszem, tak, czy też jego zmiana. Wpisanie na prywatnej własności jako drugi, domyślam się, że chodzi o wpis w drugiej kolejności w księdze wieczystej, tak? A sąd prowadził czynności procesowe, jakby wpis był zgodny z prawem. Sąd prawdopodobnie prowadził czynności procesowe ze względu na to, że w księdze wieczystej były ujawnione dwa wpisy, tak? Jeżeli na przykład mamy dwóch właścicieli, którzy są wpisani w księdze wieczystej dla danej nieruchomości, no to sąd może prowadzić czynności procesowe względem obu tych właścicieli. Nie ma żadnej przeszkody, tak, tutaj, żeby prowadzić jakieś czynności prawne, czy też procesowe, tak? Wpis, czy był zgodny z prawem. Jeżeli notariusz, tak, zgodnie ze stanem faktycznym dokona jakiegoś wpisu, czy też w ogóle w procedurze zmiany wpisu, czy też dodania wpisu do księgi wieczystej, doszło do jakiegoś, do jakiejś czynności, które odzwierciedlały ten stan faktyczny, no to nie możemy mówić o sytuacji niezgodnej z prawem, tak? Może być jakiś błąd, może być jakaś sytuacja niezgodna ze stanem faktycznym, którą trzeba w toku tej procedury, o której mówiłem, skorygować ewentualnie, natomiast wpis dokonany legalnie do księgi wieczystej, no ciężko jest podważyć w taki sposób, tak? Tym bardziej, jeżeli jest to sprawa z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku i możemy mieć problemy z udowodnieniem, tak, jakiegoś stanu faktycznego z tamtego okresu, no bo to jest dosyć odległa sprawa, tak, pięćdziesiąt lat ponad minęło. Także jeżeli by pan miał jeszcze jakieś pytania, albo chciałby pan doprecyzować swoje zapytanie, tak, czego to dokładnie dotyczy, to zachęcamy do przesyłania tych uwag i pytań na adres naszej skrzynki kontaktowej, tak, kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłem temat. Mam nadzieję, że tego właśnie dotyczył. I pozdrawiam Państwa serdecznie. Do zobaczenia.